W dwudziestej dziewiątej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy broniąca się przed spadkiem Puszcza Niepołomice podejmuje już raczej pewnego utrzymania Radomiaka Radom. Wielkanocny poniedziałek rozpoczął się od smutnej informacji. W wieku osiemdziesięciu ośmiu lat zmarł papież Franciszek. Stąd też minuta ciszy przed każdym dzisiejszym spotkaniem. W pierwszej połowie starcia Puszczy z Radomiakiem niewiele się działo, mało strzałów na bramkę, czy to z jednej, czy z drugiej strony. Puszcza nie oddała żadnego takiego celnego strzału na bramkę Macieja Kikolskiego. Radomiak od czasu do czasu próbował, widzieliśmy główkę wyłapaną przez Kevina Komara, no i ten niezamocny strzał autorstwa Rafała Wolskiego. Także Kevin Komar, który już ma sto sześć obronionych strzałów, jest najbardziej zapracowanym bramkarzem w Ekstraklasie, bez problemów sobie radził, a tutaj Marco Bursz chciał zaskoczyć swojego bramkarza. Maciej Kikolski był jednak na posterunku. To już fragmenty drugiej połowy, bo do przerwy zero do zera. Zaczynamy drugą część od mocnego, ale znów niecelnego uderzenia Konrada Stępnia. I w odpowiedzi akcję Radomiaka. Tapsoba do Wolskiego. Rafał Wolski jest już w polu karnym. Wolski mocno, ale także nad poprzeczką. Radomiak ma za sobą dwie porażki z rzędu. Wcześniej seria trzech zwycięstw. Dzięki temu Radomianie odskoczyli od strefy spadkowej. No i w drugiej połowie ta ich przewaga była coraz większa. Uderzenie głową Jana Grzesika przechodzi obok słupka. A chwilę później mamy rzut rożny dla Radomiaka. To sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Rafał Wolski prosto na głowę Kamila Pestki i jeden do zera dla przyjezdnych. Pierwszy gol Kamila Pestki w tym sezonie, w jego setnym występie w Ekstraklasie. No a Rafał Wolski, który asystował ostatnio w świetnej formie. W ostatnich pięciu meczach miał dwa gole i dwie asysty. Teraz dokłada kolejną asystę. No to rusza Puszcza i w osiemdziesiątej piątej minucie udaje się doprowadzić do wyrównania. Antoni Klimek trafia do siatki. Dośrodkowanie Piotra Mrozińskiego. Piłka jeszcze po drodze odbiła się od jednego z piłkarzy Radomiaka, no i Klimek. E, a więc pięć minut przed końcem jest jeden do jednego. Jednak zaraz po wznowieniu gry Radomiak znowu jest na prowadzeniu, ależ krótko cieszyli się piłkarze Puszczy z tego remisu, bo Michał Kaput znowu daje gościom prowadzenie. Niesamowita, ekspresowa odpowiedź Radomiaka Radom. Jan Grzesik z asystą, a Michał Kaput z golem dwa do jednego dla Radomiaka. No i wrzut z autu, ogromne zamieszanie, to już doliczony czas gry. Co za niesamowite pięć minut w tym meczu, szalone pięć minut i mamy remis. Roman Jakuba na dwa do dwóch.
Popatrzmy raz jeszcze, co tu się stało. Wszystko zgodnie z przepisami orzekł sędzia, a Jakuba w tym zamieszaniu był najsprytniejszy i e, wpakował piłkę do siatki. Do samego końca próbowała jeszcze e, Puszcza Niepołomice. E, popatrzmy, bo to już dziewięćdziesiąta szósta minuta spotkania. Antoni Klimek dostaje piłkę, ładnie minął rywala, ależ ruleta Klimek jednak obok bramki. Niewiele zabrakło, ostatecznie jednak Puszcza z jednym punktem po szalonej końcówce, po szalonych ostatnich pięciu minutach tego spotkania mamy remis. Puszcza Niepołomice remisuje z Radomiakiem Radom dwa do dwóch. To oznacza, że Radomiak jest trzynasty w tabeli, natomiast Puszcza Niepołomice, no przynajmniej na chwilę, jest ponad strefą spadkową. Oczywiście musi czekać chociażby na mecz Lechii Gdańsk. Puszcza Niepołomice, Radomiak Radom dwa do dwóch. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.